Eksplorator doświadczył zjawisk paranormalnych na urbexie. Inni zarejestrowali na kamerach niewytłumaczalne rzeczy. Dzisiaj przed nami najstraszniejsze paranormalne nagrania. Krótki klip mocno zaniepokoił internautów i wywołał falę komentarzy. Przedstawia osobę penetrującą stare, najpewniej opuszczone zabudowania szkolne. W pewnym momencie coś niespodziewanie przykuwa uwagę autora.
Oh my God.
Po spowolnieniu i przybliżeniu materiału w mroku widać tajemniczą sylwetkę. Istotę o długich, nienaturalnie wyglądających kończynach i szerokim, zwierzęcym pysku. Miejsce nagrywania pozostaje nieustalone, co dodatkowo podbija aurę zagadki. Część komentujących sugeruje, że mógł to być zabłąkany zwierz. Inni skłaniają się bardziej mrocznej interpretacji, wskazując nawet na stworzenie przypominające wilkołaka. Noc. Cicha, spokojna ulica oświetlona jedynie blaskiem podczerwieni z kamery. Przez kilka sekund wszystko wygląda zwyczajnie, aż w kadrze zza drzewa zaczyna wyłaniać się coś jasnego. Nie wygląda na człowieka. Nie ma wyraźnych kształtów, tylko blady, świetlisty kontur, który porusza się powoli na oczach samotnej kamery. W tej samej chwili czujnik ruchu uruchamia reflektory. Podwórko rozświetla się ostrym, białym światłem i wtedy postać tajemniczo rozpływa się w powietrzu. Jakby nigdy jej tam nie było. Klip pochodzi od użytkownika Reddita zwanego Forsaken Worker. Na pierwszy rzut oka to zwykły, spokojny wieczór w domu, ale po chwili ciszę przerywa dźwięk serii uderzeń.
Hear those banging sounds on the door?
Ktoś z całej siły wali w drzwi, po czym stało się to. Jak się okazuje, za drzwiami nikogo nie ma, lecz autor postanawia się upewnić.
That is so fucked up. Close the door. It's ringing again. Fuck.
Drzwi otwierają się na jego oczach, otwierając się powoli, jakby ktoś znowu stał po drugiej stronie. Po drugiej serii uderzeń słychać już tylko głębokie westchnienie autora. Jakby w jednej chwili pogodził się z tym, że cokolwiek dzieje się w jego domu, nie da się tego racjonalnie wytłumaczyć. Ale czy aby na pewno? Dajcie znać w komentarzach.
Kolejny niepokojący film pochodzi z Instagrama Strange Dark World. Autorką nagrania jest kobieta o imieniu Vanessa. Twierdzi, że przez całe życie doświadczała dziwnych zjawisk, ale nigdy czegoś takiego. Według jej relacji chwilę przed północą kamera w dzwonku do drzwi zarejestrowała ruch na zewnątrz domu. Gdy sprawdziła nagranie, zobaczyła w mroku coś bardzo niepokojącego. Widzieliście? Spójrzcie jeszcze raz. Z mroku wyłania się przerażająca ludzka twarz. Postać zdawała się obserwować jej dom, poruszając się niemal niezauważalnie. Cokolwiek to było, spojrzenie postaci i martwa cisza sprawiły, że ciężko byłoby na miejscu kobiety nie poczuć dreszczy. Noc, chłodna, jesienna cisza. Liście poruszają się na wietrze, a kamera monitoringu leniwie rejestruje pustą posesję. Przez chwilę nic się nie dzieje. Aż nagle na wyjeździe z podwórka pojawia się ktoś albo coś bardzo dziwnego. Z mgły i półmroku wybiega kształt, biały, rozmazany, przypominający sylwetkę człowieka. Porusza się szybko, niemal biegnie w stronę ulicy, ale nie wydaje żadnych dźwięków kroków. Wtedy po prostu znika. Jak myślicie, co to mogło być? Tym razem przenosimy się do Meksyku. Nagranie udostępnione przez profil Scary Encounter pokazuje niezwykłe zjawisko zarejestrowane przez kamerę monitoringu. W pewnym momencie na nagraniu dostrzec można dziwne, poruszające się światła, które unoszą się nad ziemią, a następnie znikają bez śladu. Niektórzy internauci twierdzą, że to dowód na obecność czarownicy lub ducha. Wskazują przy tym, że Meksyk od lat uchodzi za miejsce pełne legend o cieniach i zjawiskach paranormalnych. Inni jednak są bardziej sceptyczni. Według części komentatorów na nagraniu widać po prostu dwie osoby z latarkami, a efekt świetlnej kuli to złudzenie wynikające z ruchu i niskiej jakości obrazu. I faktycznie, jeśli przyjrzeć się uważnie, można dostrzec dwie sylwetki stojące obok siebie tuż przed zniknięciem światła. Jednak czy to pełne wytłumaczenie sytuacji? W październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku youtuber Chris z kanału Urbex Hill opublikował w sieci nagranie, które szybko przyciągnęło uwagę miłośników urbexu. Na filmie widać, jak samotnie bada wnętrza starej, dawno opuszczonej stacji energetycznej. Obiekt w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku został już wyłączony z użytku. Od tamtej pory niszczeje, a ponad siedem dekad narosło wokół niego wiele opowieści o duchach i dziwnych zjawiskach.
Wielu odwiedzających wspominało o niepokojących odgłosach, niewyjaśnionych cieniach i zmianach temperatury. Chris postanowił jednak wejść tam sam, bez żadnej ekipy. Od razu zauważył, że wnętrze jest w tragicznym stanie. Ściany się kruszyły, sufit odpadał, a na podłodze leżały rozkładające się szczątki zwierząt.
Wow, I can't even tell what, what that is.
Ustawił w kilku miejscach kamery na podczerwień, by mieć oko na wszystko, co mogło umknąć jego uwadze, po czym ruszył w stronę piwnicy.
Alright, let's head down.
Wtedy atmosfera zaczęła się wyraźnie zmieniać.
Whoa. It's noticeably colder in here.
Kiedy przekroczył próg jednego z pomieszczeń, temperatura spadła jeszcze bardziej.
If you stand right here, it's kind of warm. Like normal temperature.
Wystarczyło, że zrobił krok w tył, a chłód ustępował.
That is creepy as hell.
Tak jakby niewidzialna granica oddzielała zimno od ciepła. Kontynuował eksplorację, nie mogąc pozbyć się wrażenia, że nie jest tam sam.
I keep thinking I hear something, somebody talking.
W pewnym momencie w głębi betonowej półki kamera uchwyciła coś, co wygląda jak biały, półprzezroczysty cień poruszający się w tle. Ale Chris nie zauważył tego w czasie rzeczywistym. Kiedy wrócił na górę, jedna z kamer na podczerwień zarejestrowała coś jeszcze bardziej niepokojącego. Tuż po tym, jak zostawisz teraz subskrypcję. Dzięki.
Did you hear that? That was loud. What the hell? What the fuck? What the fuck was that?
W następnej sekundzie widać cień, który przemyka tuż obok niego. Chris odwraca się, ale nikogo nie ma. Po chwili postać znów pojawia się w obiektywie, tym razem wygląda, jakby zaglądała za drzwi po drugiej stronie pomieszczenia.
Oh, shit.
Jego głos drży, oddech staje się ciężki, zaczyna czuć się coraz gorzej.
All of a sudden I feel sick. Oh, no.
Po kilku sekundach zaczyna wymiotować.
Ah. Jesus Christ. Oh, fuck.
W tym samym czasie kamera rejestruje białą postać stojącą w rogu, obserwującą go w milczeniu. Po chwili zniknęła.
Czy te wszystkie nagrania przedstawiały rzeczywiste zjawiska paranormalne? Orby na kamerze, postać w szkole, białe zjawy. A my w tym miejscu kończymy tą mroczną podróż. Dzięki, że zostałeś do samego końca. Zostaw teraz suba i wbijaj do kolejnego filmu na kanale. Widzimy się tam. Siema.